Witam Państwa bardzo serdecznie na pikniku rodzinnym Indiańskie Lato. Jak sama nazwa wskazuje i jak widać, będziemy się dzisiaj bawić w stylu indiańskim. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć taką barwną grupę pasjonatów kultury Ameryki Północnej, Indian Ameryki Północnej. Taki piknik organizujemy nie po raz pierwszy. Wydawałoby się, że niedawno, ale jak sprawdzałam, ten piknik indiański był cztery lata temu, więc czas szybko płynie. Dzisiejszą imprezę zorganizowaliśmy z inicjatywy naszego sołtysa, Tomka Jeduta. To on tak trochę naciskał, żebyśmy zrobili taką imprezę, żebyśmy ją powtórzyli. Kilka lat temu, kiedy organizowaliśmy indiański, Indiańskie Lato, to był projekt z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, z którego również zakupiliśmy mini plac zabaw koło świetlicy. Tam niektóre osoby mogą też skorzystać z elementów placu zabaw, tam dzieci mogą się też bawić. A w tym roku próbowaliśmy też napisać taki projekt, niestety troszkę punktów nam zbrakło, nie dostaliśmy dofinansowania, ale jak widać i tak sobie poradziliśmy, i tak zorganizowaliśmy piknik. Cieszymy się, że pogoda wytrzymuje, że dopisuje. Proszę tylko wszystkich o jakieś modły do niebios, żeby pogoda dopisała w ciągu całego popołudnia. I chciałam teraz przedstawić gwiazdy. Ludzi, którzy mają niesamowitą pasję, którzy, jak widać, traktują swoją pasję bardzo poważnie. Znamy już naszego sąsiada z Olesina, Pawła Paprotę, żonę Małgosię i syna Kacpra. O, i jeszcze jakieś maleństwo mają. Kacper, skąd to masz? <laughs> A, bocian przyniósł. Ale chciałam Państwu powiedzieć, że mamy jeszcze nie tylko Pawła i Małgosię, są inni, którzy są zarażeni tą pasją i przyjechali do nas z daleka, bo aż z Torunia. Adam Ludwiszewski z rodziną.
Ta mała też. Paweł i Magdalena Szpyrowie z Jagodą i Przemkiem przyjechali do nas z, spod Bełżyc. I teraz chciałam już oddać głos gwiazdom. Oni opowiedzą o swojej pasji i o tym, co dzisiaj nas czeka.
Witam serdecznie, ja już tyle nie będę gadał, przejdziemy do rzeczy. Za chwileczkę wykonamy pierwszy taniec SneakUp, czyli taniec zwiadowców, a później tu kolega Paweł, będziemy po kolei prezentować tańce, będzie omawiał. Razem tworzymy grupę rekonstrukcyjną pod nazwą Łasiciu. Zapraszamy do wspólnej zabawy, będą też później tańce takie międzyplemienne, tak zwane intertribe, do których chcielibyśmy, żeby Państwo się włączyli. Taniec nie jest trudny, my pokażemy, wytłumaczymy. Zwłaszcza, zwłaszcza dzieci, no bo żeby się udzielały, a później po tańcach przejdziemy do konkursów i zabaw, także pierwszy taniec SneakUp i zapraszam y, panów tutaj w stroju do tańca, a kobiety będą nam wtórowały.
How about it one more time? We're ready one more time.